Jeśli zarabiasz w polskich złotych, żyjesz za polskie złote, a do tego oszczędzasz i inwestujesz tylko w polskich złotych, to może wydaje ci się, że jesteś bezpieczny, ale tak naprawdę jesteś narażony na ryzyko walutowe. Do tego zupełnie niepotrzebnie. Jak to w ogóle możliwe i dlaczego koniecznie powinieneś unikać takiej sytuacji? O tym, jak i dlaczego inwestować w obce waluty, będzie dokładnie w tym odcinku. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk i witam Cię na kanale, który jest częścią portalu D N A rynków kropka p l, gdzie znajdziesz codziennie o wiele więcej informacji o inwestowaniu, gospodarce i finansach. Sponsorem tego materiału jest firma Portu, czyli robodoradca, który poza automatycznym inwestowaniem na różnych rynkach umożliwi Ci również łatwe zarabianie na obcej walucie za samo trzymanie jej w swoim portfelu. A więcej o tej usłudze opowiem Ci już pod koniec tego odcinka. Każdy z nas powinien posiadać obce waluty w swoim inwestycyjnym portfelu. Może jakby doprecyzuję jeszcze, sensowne obce waluty w swoim portfelu. Jeśli wymieniłeś połowę swojego majątku na turecką lirę, albo argentyńskie peso, albo dolara Zimbabwe i sądzisz, że już jest po robocie,
Oh my God!
no właśnie, nagrywałem już materiał o tym, w jakiej walucie warto oszczędzać, czy lepiej wybrać dolary, czy euro, a może jeszcze coś innego. Link do tego z filmu znajdziesz oczywiście w opisie, ale tam skupiałem się na tym, co wybrać. A tymczasem sporo z Was pytało, dlaczego to w ogóle jest istotne. Czemu nie mogę sobie po prostu zarabiać w złotych, oszczędzać w złotych, żyć za złote i inwestować w złotych? To nie tak, że nie możesz. Oczywiście, że możesz. Po prostu nie myśl, że jesteś wtedy wolny od ryzyka walutowego. Ryzykujesz o wiele bardziej niż ktoś posiadający ekspozycję na kilka walut. Mój cały majątek rozdzielony jest na złote, dolary i euro, mniej więcej w proporcjach pięćdziesiąt procent, trzydzieści pięć procent i piętnaście procent. Złote, dolary, euro. I nie chodzi tutaj o sianie paniki, czy rzucanie prognozami o bankructwie Polski i nic nie wartym złotym. Nic takiego się nie wydarzy. Budowa całego swojego portfela i majątku w oparciu o walutę krajową i wybrane waluty główne to po prostu element zdrowego podejścia do zarządzania własnym majątkiem. Taka wielowalutowa alokacja utrzymywana latami zwiększa efektywność Twojego inwestowania albo oszczędzania. I dotyczy to zresztą nie tylko Polski. Firma Schroders, y, sprawdziła, jak radziłby sobie taki klasyczny portfel inwestycyjny sześćdziesiąt czterdzieści, gdzie sześćdziesiąt procent stanowią światowe akcje, a czterdzieści procent amerykańskie obligacje, gdybyśmy tylko do takiego portfela dodali jeszcze koszyk obcych walut. Takie Koszyki walutowe zapewniają skuteczną dywersyfikację portfela w różnych środowiskach rynkowych. No i tutaj efekty okazały się jednoznacznie pozytywne dla całego portfela, który praktycznie w każdym wypadku dla analogicznego poziomu ryzyka za każdym razem dawał delikatnie, ale jednak lepszą stopę zwrotu. I taki wzrost efektywności dla portfela może wynikać głównie z faktu, że waluty są w stanie oferować kompletnie niezależny strumień dodatkowej gotówki do Twojego portfela. Jeśli utrzymujesz gotówkę wyłącznie w polskiej walucie, to będziesz w stu procentach narażony na wszystkie potencjalne problemy polskiej gospodarki. Gdy inflacja w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rosła do osiemnastu procent, to kurs złotego osłabił się w stosunku do dolara o ponad piętnaście procent, w dużym stopniu akurat zabezpieczając część, tą część majątku dolarową przed jakąś dewaluacją. Oczywiście to działa w dwie strony. Gdy później gospodarki się uspokoiły, a inflacja w Polsce spadła do nawet niższych poziomów niż w Stanach Zjednoczonych, to i złoty umocnił się w stosunku do dolara o niemal dwadzieścia procent. Rozłożenie majątku na taki koszyk walut zapewnia jednak więcej krótkoterminowego spokoju i pozwala zmniejszyć trochę emocje przy podejmowaniu jakichś szybkich, nieprzemyślanych i w efekcie najczęściej głupich decyzji. Do dzisiaj pamiętam obrazki tych kolejek przed kantorami walutowymi po tym, jak Rosja zaatakowała Ukrainę. Owczy pęd nie był w tym wypadku dobrym doradcą. Przypomnienie sobie o tym, że majątek powinien być częściowo zdywersyfikowany walutowo już w chwilach rynkowych napięć i tych tak zwanych stres testów, no będzie praktycznie zawsze prowadził do emocjonalnej decyzji, a emocje to w tym wypadku, zresztą w każdym wypadku, zwłaszcza inwestycyjnym, to najgorszy doradca. Znaczenie posiadania różnych walut w portfelu w ostatnich latach tylko rośnie i potwierdzają to badania. Udział całkowitego ryzyka w inwestycjach międzynarodowych wynikających z waluty konsekwentnie wzrasta. Jeśli spojrzymy na rynek, cofając się o dwadzieścia trzydzieści lat, to zobaczymy, że około dwadzieścia pięć procent całkowitego ryzyka inwestycyjnego pochodziło ze składnika walutowego. I w ciągu ostatnich lat ten odsetek całkowitego ryzyka wynikającego z waluty wzrósł już do solidnych ponad trzydziestu procent. No to biorąc to pod uwagę, trzeba mieć świadomość, że coraz ważniejsze staje się koncentrowanie uwagi na ryzyku, na tym ryzyku i odpowiednie zarządzanie nim. No, niezmiennie jednym ze sposobów na sensowne zarządzanie rynkowym ryzykiem pozostaje dywersyfikacja. I w tym wypadku oczywiście będzie to dywersyfikacja walutowa. I podobnie jak w przypadku innych rynków, nie chodzi o to, Żeby przesadzić i raptem inwestować czy oszczędzać w dwudziestu różnych walutach świata. O znaczeniu dywersyfikacji, ale jednoczesnym takim przestrzeganiu przed przesadną formą dywersyfikacji nagrywałem zresztą osobny film, który możesz znaleźć tutaj. No link oczywiście znowu wrzucam do opisu tego nagrania. Warto teraz mieć jeszcze na uwadze to, o czym wiele osób zapomina, że inwestowanie w obce waluty nie musi ograniczać się do tego, że idziesz do kantoru, wymieniasz część oszczędności na pięć tysięcy dolarów i jesteś zadowolony. Wartość każdej waluty będzie się w czasie dewaluowała. Inflacja w jakimś stopniu dotyka każdą gospodarkę, a siła nabywcza walut spada w czasie. Dlatego sama wymiana złotego na obcą walutę to trochę za mało. Trzeba jeszcze coś z tą walutą zrobić. I tutaj możliwości jest akurat masa, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Wiele osób zapomina też, że samo kupowanie zagranicznych akcji, obligacji czy innych instrumentów jest już de facto ekspozycją na obce waluty. I ekspozycją w zupełności wystarczającą czasem. Sam mówiąc o podziale swojego majątku na koszyk walut, nie mam na myśli, że na koncie w banku trzymam pięćdziesiąt procent złotych, trzydzieści pięć procent dolarów i piętnaście procent euro. Mój własny koszyk walutowy jest w zasadzie ekspozycją na zagraniczne rynki akcji. Gdy kupujesz indeks S and P pięćset albo akcje Apple czy Amazona, to kupujesz je za dolary, a ich wartość wyrażona jest w dolarze. Będziesz więc zarabiać albo tracić zarówno na tym, jak same akcje Apple zmienią swoją wartość, ale też na tym, jak zmieni się w tym czasie kurs dolara do złotego. Obce waluty można też bez problemu inwestować przez nawet najprostsze lokaty lub, jak to się akurat nazywa w przypadku Portu, o którym wspomniałem na początku, przez rezerwy inwestycyjne. W obecnym świecie podwyższonych stóp procentowych nawet gotówka utrzymywana w jednej z głównych obcych walut będzie potrafiła dla Ciebie zarabiać. Rezerwę inwestycyjną, jaką daje Portu, można traktować trochę jako taki ekwiwalent lepszej lokaty walutowej. I dlaczego lepszej? No bo gotówka pracuje, a i tak jest dostępna praktycznie w każdej chwili pod ręką. Możesz ją w dowolnym momencie wypłacić i mieć na koncie do dziesięciu dni. I nie ma też żadnego limitu. Jeśli chcesz zaparkować w ten sposób nawet, nie wiem, sto tysięcy euro, to nie ma z tym żadnego problemu. W przypadku waluty euro taka rezerwa jest oprocentowana na trzy i pół procent rocznie. No i dla porównania może pokażmy, jakie oprocentowanie dają lokaty walutowe w euro już w bardziej standardowych bankach. No, nie robi to wrażenia, prawda? To taki produkt, ta rezerwa inwestycyjna, który sprawdza się albo dla tych inwestorów, którzy chcą akurat przeczekać i poczekać na jakieś rynkowe okazje, albo dla osób, które wciąż nie chcą odważyć się wejść na rynek akcji i uważają, że to nie jest coś dla nich. A w przypadku Portu pieniądze odkładane na rezerwie inwestycyjnej są objęte gwarancjami bankowymi do stu tysięcy euro, więc możesz spać spokojnie i przy okazji chronić swój koszyk zagranicznych walut przed inflacją. Link do szczegółów tej oferty znajdziesz oczywiście w opisie tego nagrania i w przypiętym komentarzu.
Naprawdę warto rozbudować swój portfel o koszyk zagranicznych walut i dywersyfikować w ten sposób swój majątek. Nie chodzi o to, że zarabiając, żyjąc i oszczędzając w polskim złotym narażasz się na katastrofę. Po prostu sam ograniczasz sobie szansę na wyższy zysk swojego portfela w długim okresie. A jeśli interesuje Cię, na co warto zwracać uwagę przy okazji rynku walutowego, żeby samodzielnie być w stanie prognozować jego zmiany i przewidywać, w którą stronę może pójść euro czy dolar, to koniecznie zobacz ten odcinek. A w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.